Aha. Wchodzę w bit. Nie po kwit. Jo. Ta. Włażę w bit i kładę wersy na tą pustą dziurę. Przynoszę jakość techniką oraz kulturę osobistą, bo mam zajebistą, jest moją podporą oczywistą. Potrafię pisać, potrafię liczyć, szczególnie na siebie. Mam swoje zdanie i jemu hołduję. Sprawdź mnie, jak czuję, wiem, że dobrze postępuję, gdy rapuję. Nie żałuję, słowem membranę pompuję. Czekam na atak i go kontruję. Jak kontrabas z wypierdem rychło w czas. Słuchaj, jak daje czadu bas. To hip-hop dla mas, rap, którym zacieram różnice klas. Jednoczę scenę, wymuszam ocenę, bo umiejętności są na wysokim poziomie. Jak to robię? Oto dobre pytanie, kto zna odpowiedź na nie?
Wchodzę w bit, lecz nie liczę na kwit, bo od prawdy mam rację i do niej dryg. Wchodzę w bit, lecz nie liczę na kwit, wrota zamknięte, usłyszałeś ich zgrzyt. Wchodzę w bit, lecz nie liczę na kwit, bo od prawdy mam rację i do niej dryg. Wchodzę w bit, lecz nie liczę na kwit, wrota zamknięte, usłyszałeś ich zgrzyt, to żaden wstyd. Bo wiesz bardzo dobrze, że sytuacja jasna, rym i beat to moja osobista pasja. Oddaję duszę, oddaję wszystko, co mam. Wiem, że muszę wznieść ponad chłam. Dlatego gram myślami, wersami, słowami. A to, co przewinę, zostaje między nami. Liczy się klasa, rap, najlepsza faza, masa. Trudno o prawdziwych w tych czasach. Więc wchodzę w ten beat i wszystko git. Moja ksywa Zenit w znaczeniu szczyt. Aniele Boży, ty zawsze przy mnie stój, żebym miał siłę poruszyć tłum. Nie stawaj mi na drodze, gdy wchodzę, bo mało miejsca, więc ku przestrodze się wożę, ale nie by przyszpanować. Możesz się schować ze mną beat, no i słowa. Wchodzę w beat, lecz nie liczę na kwit, bo od prawdy mam rację i do niej dryg. Wchodzę w bit, lecz nie liczę na kwit, wrota zamknięte, usłyszałeś ich zgrzyt. Wchodzę w bit, lecz nie liczę na kwit, bo od prawdy mam rację i do niej dryg. Wchodzę w bit, lecz nie liczę na kwit, wrota zamknięte, usłyszałeś ich zgrzyt, to żaden wstyd.